Dlaczego zioła nie działają? Powiem teraz o dwóch najważniejszych rzeczach, na które należy zwrócić uwagę, żeby mieć pełne spektrum działania określonych ziół. Numer jeden to będzie surowiec i numer dwa to będzie ekstrakcja. Po pierwsze, jakość surowca. Wszyscy wiemy, że to bardzo ważne, skąd bierzemy surowce, skąd zbieramy te zioła. Jeśli kupujemy zioła w sklepach zielarskich na przykład, akurat nie jestem zwolennikiem, ponieważ wątpię w ich jakość, przede wszystkim ze względu na fakt suszenia w wysokich temperaturach. Zioła suszone w suszarniach, zioła suszone w suszarkach takich domowych również, w temperaturze, która przekracza sześćdziesiąt stopni. Moim zdaniem to stanowczo za dużo i niektóre delikatne, lotne substancje po prostu wypalamy, tak? Mówię tutaj szczególnie o terpenoidach, ale nie tylko. Dawniej, jak to robiły babki, wieszały zioła nad kuchnią, na strychach, suszyły na słońcu i to było wtedy w porządku. Dzisiejsze zioła, nie jestem święcie przekonany właśnie, żeby działały i żeby były tak skuteczne, tak? To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jakość używanego rozpuszczalnika. Ogólnie wiemy i czytamy różne prace naukowe, że dane zioła mają po prostu świetne właściwości, tak? Wykorzystywane są w bardzo szerokim spektrum chorobowym, tak? Ale należy wspomnieć o tym, że część substancji zawartych w roślinach, i to tych, na których nam powinno najbardziej zależeć, niestety do końca w wodzie się nie rozpuszczają, więc tutaj należałoby pamiętać o tym, że używanie wyciągów alkoholowych jest po prostu mega dobrym rozwiązaniem, ponieważ wyciągamy wtedy z roślin pełne spektrum, czyli wszystko, co rozpuszczalne w wodzie, plus wszystko to, co rozpuszczalne w tłuszczach. Należy tylko zachować ostrożność, bo wiadomo, że te substancje różne gorzkie i alkaloidy i glikozydy również to są bardzo poważne substancje, na które trzeba bardzo uważać. Tutaj, jak Paracelsus powiedział, dawka czyni trucizną, więc, więc no te wyciągi alkoholowe są wiele mocniejsze, należy je używać z rozwagą i na pewno trzeba mieć wiedzę, jak je robić, jak je sporządzać i jak je używać, bo można zrobić sobie krzywdę. Niektóre z substancji roślinnych potrafią zabić. E, oczywiście w nadmiarze, więc, więc na pewno herbatki są fajne, jeśli chodzi o lekkie terapeutyczne działanie, wspomagające i tak dalej, i tak dalej. Ale jeśli chodzi o konkrety, no trzeba tutaj właśnie skorzystać z tej wiedzy. Wracając jeszcze do surowca, ważne jest, skąd ten surowiec pochodzi.
Mówię, substancje, które są najbardziej aktywne farmakologicznie i, i mają właściwości terapeutyczne, to są w większości te substancje, których rośliny używają do tego, by się bronić przed patogenami, przed drapieżnikami, chorobami różnego rodzaju. I dlatego ważne jest, skąd ta roślina pochodzi, czy ona jest z naturalnego środowiska tam, gdzie występuje, tak? Ja osobiście, gdybym miał używać aszwagandy, no to musi być aszwaganda z miejsca jej pierwotnego występowania. Dlaczego? Dlatego, że tam występują szkodniki, na które ta roślina jest narażona, jej patogeny, na które jest narażona i wtedy roślina, chcąc się bronić, musi wytwarzać zbawienne dla nas substancje, tak? Bo to głównie na nich nam zależy. Jeśli rośliny egzotyczne są uprawiane na przykład u nas w Polsce bądź w innym kraju, gdzie nie są narażone na patogeny ze swojej określonej strefy występowania pierwotnego, no to wiadomo, że te właściwości terapeutyczne będą niższe, bo zawartości tych substancji są zdecydowanie niższe. Działa to tak samo jak opryski na nasze rośliny, tak? Jeśli je pryskamy, one się nie bronią, bo nie muszą, nie wytwarzają tych substancji. Jeśli coś robi je za niej, na przykład pestycydy, albo jeśli nie ma, jeśli nie ma po prostu naturalnych wrogów i naturalnych patogenów, roślina też z czasem przestaje je wytwarzać, przestaje się w ogóle bronić, bo nie ma przed czym, tak?